Cześć kochane, zapraszam Was dzisiaj na tutorial makijażu do szkoły, do pracy, na uczelnię. Jest to makijaż, który z powodzeniem nada się na wszystkie te wyjścia, wykonany tylko i wyłącznie tanimi, świetnymi produktami, więc zapraszam Was do oglądania. I ten makijaż zacznę od bazy, która ostatnio naprawdę świetnie mi się sprawdza i używam non-stop. Jest to baza od Golden Rose, rozświetlająca, która również wygładza skórę i daje taki efekt bluru. Wcześniej na twarz oczywiście nałożyłam już krem i to był krem Miya, ten o zapachu mango. I kolejnym krokiem będzie podkład. Użyję podkładu Affinitone od Maybelline, bo on daje takie naturalne rozświetlenie, ładnie wyrównuje koloryt skóry, ale nie jest też za ciężkim podkładem na co dzień.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
Zobaczcie, jak on ładnie wyrównuje koloryt skóry, ale jednocześnie wygląda tak świetliście i naturalnie. Bardzo mi się podoba ten efekt. Jest taki przyjemny na twarzy, na skórze. I co teraz? Zajmę się chyba brwiami i żeby naturalnie je wypełnić, użyję tutaj paletki od Hean. Mają być same fajne, tanie, drogeryjne produkty, więc będą. Od Hean mam taką paletkę. Malutka, poręczna i jeszcze ma w środku lusterko. Ja użyję tego środkowego koloru, ale będę go nakładać w bardzo niewielkiej ilości na pędzelek. Wezmę sobie jeszcze cieńszy pędzel. Tamten jest troszkę za gruby, za dużo nabiera, za dużo nabiera mi tego cienia. Naprawdę fajnie pracuje się tą paletką i pigmentacja tego cienia jest bardzo mocna. Nie osypuje się, bardzo przyjemna konsystencja. I teraz zrobię to, co zawsze, więc jeśli oglądacie regularnie moje filmy, to już wiecie, co to będzie. Wyczeszę brwi tym oto żelem z My Secret i skupię się tutaj na przodach, żeby podkreślić włoski. I teraz jako bazę pod cienie użyję korektora od Kobo, tego Creamy Camouflage, natomiast połączę go z klasyczną bazą pod cienie z Bell. Robię sobie taką mieszankę na ręce, łączę dwa produkty i będę je aplikować gąbeczką na powieki.
Od razu też moją bazę utrwalę cieniem w kolorze cielistym i wezmę ten, którego ostatnio używałam w filmie z Golden Rose. To jest ten pojedynczy cień o numerze zero dwa. I chciałabym do tego makijażu użyć tej oto palety z Wibo, którą sama sobie skompletowałam, bo w środku są te cienie, które do niej wsadziłam. Jak możecie zauważyć, jest jeden bazowy i tutaj szalone, kolorowe, błyszczące, matowe. Ale teraz skupię się na podkreśleniu załamania i tym chłodnym brązem, nie za ciemnym, zaznaczę sobie załamanie powieki. Teraz zacznę wklepywać palcem ten opalizujący brzoskwiniowy cień w powiekę ruchomą. A już taka cienka jego warstwa pięknie się błyszczy na oku, ma naprawdę bardzo ładną pigmentację. I teraz do tego makijażu chciałabym sobie dodać taką roztartą kreskę, więc najpierw narysuję ją kredką i to będzie kredka z Pupy, zawsze mnie śmieszy ta nazwa. Pupa numer siedemdziesiąt i to jest taka kredka opalizująca, brąz, rudo-brąz opalizujący, bardzo ładny kolor. Staram się wyciągnąć tą kreskę lekko do góry i za chwilę będę formować jej kształt pędzelkiem, rozcierając ją i wyciągając jeszcze dalej. Ona jest mięciutka, bardzo ładnie się rozciera, więc jeśli chcecie sobie zrobić taką kredkę, to najważniej... Kredkę. Jeśli chcecie sobie zrobić taką kreskę, to najważniejsze, żeby kredka, którą będziecie tę kreskę rysować, była mięciutka i łatwo się rozcierała, żeby to nie była taka kredka wodoodporna, żelowa, zastygająca, bo wtedy będziecie się bardzo, bardzo męczyć. Jeśli ewentualnie mam jej za mało i chcę sobie jej jeszcze dołożyć, to nabieram ją bezpośrednio na pędzelek. Wtedy wzmacniam tą pigmentację, ale jest mi też łatwiej rozetrzeć całą kreskę.
Ja podziwiam wszystkie kobiety, które mają zrobione te rzęsy jeden do jeden, czy tam dziesięć do jeden i rysują sobie kreski, bo ja przy swoich dość długich i gęstych rzęsach mam taki problem, że mam ochotę je sobie zdjąć, odpiąć na moment rysowania kreski. Fajnie jakby była taka możliwość, bo one zasłaniają i przeszkadzają. To jest takie uciążliwe. Dajcie znać, jak wy dajecie sobie radę, jeśli macie takie rzęsy przedłużone, a, a lubicie kreski. Jak wy sobie z tym radzicie? Pamiętajcie, żeby dobrze zatemperować taką kredkę przed rysowaniem tego typu kresek, bo będzie Wam o wiele łatwiej. Ja niestety oczywiście podczas przeprowadzki gdzieś swoją strugawkę, temperówkę zgubiłam, e, dlatego się teraz męczę. No, no nie ukrywajmy, dlatego. Taką kreseczkę możecie sobie zrobić w różnych kolorach. Możecie wybrać ciemniejszy brąz, matową. Możecie zrobić sobie, w zależności od tego, jaki macie kolor oczu. Świetnie wygląda też butelkowa zieleń, czy na przykład ciemny fiolet. To są jeszcze takie kolory stonowane, ale coś się tam dzieje na tym oku, wygląda to już inaczej. Myślę, że możemy tak zostawić. Ewentualnie rozświetliłabym jeszcze mocniej kącik wewnętrzny i do tego użyję tego jaśniutkiego, opalizującego cienia, o tego. Naprawdę jestem w szoku, jeśli chodzi o jakość, yy, jakość tych cieni z Wibo. Naprawdę za takie grosze można już kupić takie fajne, takie fajne kosmetyki w drogeriach.
And I think to myself, what a wonderful world.
Czas na wytuszowanie rzęs, ale wcześniej jeszcze je podkręcę zalotką. I przygotowałam sobie tutaj nową maskarę Maybelline, Snapscarę, bo taka jest jej nazwa i to jest tusz, który jest zmywalny ciepłą wodą. Jak robicie demakijaż, to nie musicie używać żadnego płynu, mleczka, wystarczy ciepła woda. A ja nienawidzę momentu demakijażu oka ze względu zawsze na tą maskarę. Strasznie nie lubię zmywać tuszu z rzęs i zastanawiam się teraz, której użyję, bo mam ochotę na małe szaleństwo, więc chyba użyję tej niebieskiej. No i to była dobra decyzja. Używałam wcześniej czarnej e, i zastanawiałam się, jaki będzie efekt tego niebieskiego, bo często jest tak, że one po prostu, te niebieskie maskary tak delikatnie e, gdzieś tam połyskują na tych rzęsach. Ten niebieski nie jest taki oczywisty. Ładnie to wygląda, ładnie, ładnie. No, zobaczcie.
Podoba mi się, jak wyszła ta kreska, bo jest taka nieoczywista, delikatna, gdzieś tam fajnie się błyszczy. Myślę, że to jest fajna opcja makijażu na co dzień, do pracy, na uczelnię, do szkoły. Każda z nas może sobie dopasować taką kreskę do swojego oka i zrobić ją co najlepsze w takim kolorze, jak się nam najbardziej podoba i jak, w jakim czujemy się najlepiej. Oko praktycznie skończone. Ja jeszcze teraz nałożę korektor pod oczy. I nałożę tutaj również ten korektor z Kobo, który wcześniej wykorzystałam jako bazę pod cienie. I teraz jak już okolice oka mam ujednoliconą, to mogę wytuszować dolne rzęsy. Powiem Wam, że już mnie cieszy to, że tą maskarę będę dzisiaj zmywać wodą. To jest dla mnie bardzo, bardzo pozytywna myśl. No ładnie to wygląda. Bardzo się cieszę, że jednak zdecydowałam się na niebieskie, a nie na czarne. E, teraz póki wilgotny jest podkład, nałożę sobie rozświetlacz. Tylko przygotowałam tu sobie oczywiście milion osiemset tysięcy propozycji drogeryjnych rozświetlaczy, także dajcie mi teraz chwilę, <laughs> żebym się mogła zdecydować, który nałożę. No i słuchajcie, chyba wygra My Secret, bo dostałam na targach paletę rozświetlaczy wypiekanych od My Secret i zobaczcie, jak ona wygląda. Po prostu jest tak boska! I teraz który rozświetlacz z niej wybiorę? Najpierw może ten najjaśniejszy, a później zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Czytam sobie tu jeszcze z tyłu opis tych rozświetlaczy i wychodzi na to, że ten jeden z nich to jest Princess Dream, czyli ten rozświetlacz, który już mam. Hmm. Natomiast Golden Girl ja jeszcze nie używałam, więc nałożymy ten i zobaczymy, jak on wygląda na twarzy. No bardzo ładnie i mimo, że jest złoty, to wydaje mi się, że nie jest dla mnie za ciemny. Często przy jasnych karnacjach ten złoty nieładnie wygląda. Ładny! Piękny jest ten rozświetlacz. Zakochana już jestem. Takiego jeszcze nie miałam. Nałożę od razu małym pędzelkiem jeszcze na łuk Kupidyna. I teraz mogę już sobie przypudrować twarz, a użyję do tego pudru Golden Rose z ostatniego testu Golden. To jest ten bananowy puder w kamieniu. Bardzo dobrze mi się sprawdza i polecam Wam gorąco. Nałożę go głównie na strefę T.
I w te miejsca, gdzie będę nakładać bronzer. I bronzer to też będzie Golden Rose, bo uważam, że jest to bardzo dobry, drogeryjny produkt, bardzo dobrej jakości. Użyję tej palety co ostatnio i bronzera tego, który jest w środku, tego jaśniejszego. Świetnie się blenduje, nie ma zbyt mocnej pigmentacji, jest taka w sam raz, żeby nie zrobić sobie plam, krzywdy. To jest pędzel z Contigo numer T siedem, T siedemnaście, chciałam powiedzieć, stąd ten T siedem, e, numer T siedem. E, Jest to bronzer, bronzer, Jezu, jak ja dzisiaj pieprzę głupoty. Jest to <laughs> pędzel, który rekomenduję Wam do bronzera, do rozświetlacza. Jego używam też w filmie o najgorszych błędach przy aplikacji bronzera. Także sprawdźcie sobie, on jest naprawdę fajny, taki jak piórko, bardzo delikatnie rozkłada ten bronzer, jest świetny do tego. A mówię od razu, bo pewnie będzie sto tysięcy pytań o to, jaki numer ma niebieski pędzelek. I mam też róż, który mi się bardzo spodobał. Ostatnio przyszła do mnie paczka, w której był między innymi właśnie ten róż z serii A A Wings, a co jakiś czas ktoś pisze, przetestuj A A Wings, może zrobimy taki film, makijaż jedną marką i coś pomyślimy w tym temacie. A to jest róż o nazwie, to jest w ogóle paletka róży do modelowania numer zero jeden Tasty. Wydaje mi się, że jest fajnym kolorem na co dzień, takim odświeżającym, nie za jasny, nie za ciemny. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał na twarzy. No i bardzo ładnie się prezentuje, bardzo świeżo, tak wiosennie. I pomyślałam sobie, że usta zrobimy takie neutralne, delikatne nude, a że ostatnio bardzo lubię błyszczyki, to użyjemy błyszczyka, ale żeby ten efekt był trwały, bo na tym nam zawsze zależy rano, malując się do pracy czy do szkoły, to najpierw nałożę na całe usta konturówkę i będzie to konturówka z serii Hypoallergenic od Bell, mój ulubieniec numer zero jeden. Wcześniej, jak zdążyliście zauważyć, na ustach miałam balsam nawilżający. I to jest super sposób, żeby nawilżyć te usta, żeby one były ładne przez cały dzień, żeby też pomadka się na nich dłużej utrzymywała. To jak zaczynacie sobie makijaż, usta i tak robicie na końcu, na samym początku przy pielęgnacji, warto te usta nawilżyć. Dzięki temu później jak zetrzecie balsam, one będą zupełnie inaczej wyglądać.
Równie dobrze ta konturówka sama w sobie wygląda ładnie i mogłaby tak zostać na ustach, ale ja chcę uzyskać ten błyszczący efekt, dlatego na to nakładam błyszczyk z Lovely. Uwielbiam go, od kiedy otworzyłam paczkę, zobaczyłam ten kolor, to od razu się w nim zakochałam i on ma takie iskrzące, srebrzyste drobinki. Pokażę Wam tutaj z bliska, mam nadzieję, że to zobaczycie. O! I ten różowy, brudny odcień z tymi e, srebrzystymi drobinkami wygląda na ustach bajecznie. Kocham ten efekt. To jest seria H O dwa, taki błyszczyk nawilżający numer trzy. I on też ma taki duży aplikator, zobaczcie. Kochane, tak się prezentuje gotowy makijaż. To jest moja wersja makijażu do szkoły, na uczelnię, do pracy, makijażu naturalnego, ciekawego, e, jednocześnie myślę, że prostego i wykonanego, co najważniejsze, samymi fajnymi, tanimi, drogeryjnymi kosmetykami. Jeśli Wam się podobał ten film, klikajcie kciuki w górę, będę wiedzieć, że takie filmy mam nagrywać trze-, czę-, częściej, <laughs> częściej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!